Jest to wysoki poziom, czy raczej niski, czy też może średni?
Poziom jest mniej więcej tak utrzymany na 1,80 m, na 1,80 m. Co ja mogę powiedzieć? No pierwszy raz widzę piłkę nożną, no fajnie, no jest okej.
Dobrze, dobrze, bo ty dotychczas grałeś w Pici Polo na zapałki, a ja już teraz przekazuję głos Jarkowi Sobańskiemu, który się pyta, czy może pogadać.
Mogę pogadać? Proszę Państwa, ja postanowiłem teraz troszkę pogadać, ponieważ zauważyłem, że napięcie na tym meczu już mniej więcej sięga napięcia porównywalnego przy jakiejś takiej sprzedaży w Biedronce, przy jakiejś takiej naprawdę życiowej czynności. Tak, Tomku, mam papierosy, proszę, proszę bardzo. Proszę Państwa, i widzimy teraz, można by powiedzieć, że to jest dośrodkowanie, można by powiedzieć, że to jest strzał, ale można by też powiedzieć, że po prostu było to zwykłe kopnięcie. Teraz być może jest dośrodkowanie i czy Zachary sobie poradzi. Tutaj bardzo ostro walczą zawodnicy i już prawdopodobnie sekcja obrony drużyny.
Alan Pagosz.
I jest out, proszę Państwa, i teraz dla kogo to jest out? Czy dla białego, czy dla zielonego? Tak, biały podnosi piłkę, rzuca i znów rozpocznie się akcja. Ja skupiłbym się na piłce, proszę Państwa, na piłce jako takiej, czyli ta sfera z cielęcej skóry, wypełniona powietrzem, prawdopodobnie powietrzem z pompki. I to dzięki temu wszystkiemu te nasze emocje są takie, proszę Państwa, mocne, tak daleko gdzieś posunęły się. Naprawdę, proszę Państwa, gdybym ja miał być piłkarzem, proszę Państwa, to bym tam krzyczał, gryzł trawę i walczył o tę piłkę, i już Zachary.
Nie mam pojęcia. Tutaj nie ma, znaczy nie ma numeru.
Zachary postanowi kopnąć piłkę jak najdalej potrafi, a wiemy, że 7 metrów dla niego nie jest problemem.
Tam, chyba tamten wygląda na sportowca.
Mamy 7 metr, mamy 9 i 24 metry.
W czarnych spodenkach.
I ktoś tam biegnie.
W czarnych spodenkach?
Ich walka przy...
O.
Karetka jeszcze nie trzeba. Nie, jeszcze nie trzeba. Proszę przejechać dalej, tam gdzieś w stronę Katowic. Dobrze, przejechała. Wracamy na boisko, proszę Państwa, i mamy delikatne, pozycyjne rozegranie ataku przez drużynę. Jest Maciej Klis z numerem 6. Jest oddanie piłki do Wojtka Kamińskiego. Wojtek Kamiński niczym taran, niczym knur piłki nożnej ciągnie tę piłkę za pomocą klatki piersiowej, brzucha obojczyka, ale skupmy się dalej.
Pięknie!
Przemysław Sasza Żejmo jest tam gdzieś, być może jest i niestety zacznie się znów atak pozycyjny drużyny Magistratu miasta Kraków.
Jak to wszystko wygląda w ogóle tak niezorganizowane jest, nie?
Proszę Państwa,
Biegają praktycznie.